Witam was w kolejnym odcinku z We Were Here Together z Ercio12. Żeby nie przedłużać, zapraszam do oglądania.
Wow, widzę gościa, który gra na organach. Śpiewa.
No to gratuluję ci darmowego <laughs> koncertu. Dobra, ja jestem w jakiejś takiej elektrowni, wiesz?
Ja jestem jakby w kościele, ale bez krzyża. <laughs> Są ławki i no i ten gość jest jakby tam daleko, daleko na ołtarzu, ale ja mam przegrodzone, nie mogę tam wejść.
Mhm.
Cały czas śpiewa, to chyba jest mało istotne. O, mam takie coś do zbadania i mam trzy skorupiaki. Jeden to jest taki krab z muszelką. O Jezu, wszystkie są takie.
Ja mam takie eliksiry. Krab fioletowy z fioletową mamuszelkę i na górze czerwoną rzecz.
Ja nie mam kolorów, wiesz, ale mam trzy nazwy. Wszystkie są różne.
Takie skomplikowane.
Skomplikowane. Paraxioborate.
Paraxioborate to ja mam to zapisane jako PC czy PT. Ciężko tą czcionkę rozkminić.
Tak, jedno mam kolejne Paraxiroborate. A nie, to samo jest, czekaj.
Nie, bo jest Xiro, a tam to było Xio.
Tak, masz rację. I mam jeszcze trzecie Paraxiofile Xorate, najdłuższe.
Paraxiofilexorate, to jest PJ u mnie. No dobra, ale co nam to daje? Ja mam rysunki zwierząt i roślin i ty mówiłeś, że masz jakiegoś kraba. Czy twój krab ma 5 nóg i taki jakby klocek zamiast muszelki, jakby ktoś na niego klocka zrobił?
Tak, no dokładnie tak. I to jest ten PJ u ciebie chyba.
Dobra, i on jest u mnie na żółto. Ma żółty eliksir. I ja mam kamyki, żółtym niebieski i mam tu dużo jakichś takich miejsc, że mogę coś gdzieś położyć, nie wiem.
Czekaj, jeszcze zrobię rundkę, co ja mam tutaj dookoła, ale nie widzę nic takiego bardzo konkretnego, oprócz właśnie trzech takich książek. Jedno to jest to, co ci tłumaczyłem z tymi krabami, że tak powiem. Jedno mam z grzybami, jedno mam z korzeniami, takie coś ala marchewki, rzodkiewki, coś tam takiego.
No ja mam takie rzeczy.
I trzecie to są roślinki.
Możesz. Aha. Bo ja mam tu taką maszynę, że mogę włożyć jakąś rzecz.
O, przepraszam, znalazłem coś jeszcze. Takie jakby drzewo, no nie? Binarne. W sumie prawie binarne, bo na górze jest kamień czerwony, z niego wychodzą trzy kreski w dół i w sumie to takie drzewo, o takie informatyczne. A później od każdego z nich wychodzą kolejne, już po dwa, ewentualnie nic albo jeden.
Mhm.
I mam tak, od kamienia czerwonego, o, mogę to zakreślać jakoś.
Też mam jakąś taką książkę z kamieniami.
No i mam tak, mam jakieś OH, OL, PF, AM, PA, te wszystkie.
To ja mam takie skróty przy tych nazwach twoich robaków. Czyli może ty powinieneś mi powiedzieć robaki, ja ci powinienem powiedzieć skróty i wtedy ty te skróty masz przyporządkowane do czegoś, tak?
Właśnie tak średnio są. One są jakby jedne po drugim. Na przykład
Nic mi to nie mówi.
No właśnie, ale ja to mogę klikać, więc możliwe, że mam ułożyć nazwę czegoś.
Bo wiesz, ja tutaj mogę miksować eliksirki i te eliksirki mam przyporządkowane do tych zwierzątek, co ty masz. Tylko nie wiem jak. Na przykład tu mogę A, ja już chyba wiem.
O! Ja już chyba też wiem. No, mów pierwszy.
Bo ja mam tak, że z jednego mogę zrobić dwa na przykład, albo że z dwóch mogę zrobić jeden, albo że z trzech mogę zrobić coś.
Tak, i to na górze ten czerwony kryształ to jest kamień filozoficzny i my musimy go zrobić.
Tak? No to u mnie, żeby zrobić czerwony kamień, trzeba mieć dwa fioletowe kamyki, jeden pomarańczowy. Mam tak narysowane i to się wtedy wkłada do tej wirówki na końcu.
Aha, to myślałem, że w drugą stronę. A masz jakieś FB i PJ?
FB to jest Fungiroborate. To powiedz mi, jak to wygląda.
<laughs> Już szukam. Chiroborate. Tak, to jest grzyb. Grzyb, który...
Nie masz kolorów?
Kolorów nie mam, ale mogę ci go opisać dokładniej. Ma jeden...
Bałwanek ze spódniczką?
Nie. Ma jeden korzeń, znaczy trzonek.
Taki czopek?
Czopek, kurde. Ma pojedynczy kapelusz, bez żadnych fałdek i żadnych kropek na nim nie ma.
U mnie są dwa rodzaje grzybów.
Aha, to...
Jeden jest z kropkami, jeden jest bez.
No to weź ten bez.
Jeden wygląda jak szpiczasty muchomor, ma od dołu blaszki. Twój ma widoczne blaszki?
No, mój nie ma blaszek.
Nie ma? No to coś jest nie tak.
Znaczy, no jest taki jeden, który ma blaszki i jest muchomorem, no nie? Ale to nie ten, to nie jest ten, o który chodzi.
No dobra, to wezmę. Co mam z nim zrobić?
Połącz go z PJ.
Czekaj, czyli 2 do 1 to będzie.
Tak.
Dobra, PJ to jest Paraxiofilexorate.
Paraxiophile xorate, łatwo, to jest krab, na którego coś nasrało.
Dobra. Dobra, no to mam muchomora i mam tego z grzybem i klikam połączenie. Zobaczymy, co mi wyjdzie.
No.
O, wyszło mi coś. Wyszła mi, nie wiem, imbir? Zjarany imbir?
U mnie to jest <laughs> zjarany imbir, czekaj, już patrzę. Korzenie mówisz. Dobra, powinno ci wyjść OL albo OT, nie wiem co to jest. Powiedz coś więcej, wiesz, jakbyś jednak mógł.
Dobra, na górze wystają mu z głowy takie liście. Ma jakby dwa oczy po lewej, po prawej uśmieszek i takie łapki i nóżki.
Nóżki osobne, dobra, to wiem.
I co to jest u ciebie?
Oxymuratoroxis.
To jest OT, czy tam OC.
No to dobra, to już mamy.
I co mam z tym zrobić?
To musisz połączyć z PA.
Czyli też będzie 2 do 1.
Tak.
Dobra, no to teraz powiedz mi, co to jest PA. U mnie PA to jest Pristaxiofilexorate.
Dobra, to ja mam takie, nie wiem, powiedzmy owoce Są dwa listki na górze, do czego są przyczepione, tak jak jest taki pęk czosnku.
Takie gruszki. No dobra.
I jest ich tam kilka, z 5 albo 6.
I to mam gdzie dać?
Połączyć z tym, co przed chwilą zrobiłeś z OT.
Dobra. Klikam.
I z tego powinno ci powstać OH.
Tak, dostałem OH i OH już jest finalny.
OH będziemy łączyli 3, to będziemy łączyć, żeby powstał czerwony kamień.
No dobra, no to dawaj mi dalej.
PO i FA.
PO to jest Primaxiofilexo.
Pri Maxio Filexo. To są dwa takie mlecze jakby żółte z korzeniami, ale tam mało istotne są te korzenie.
Mam jeden może mlecz. Ma jakby dwa korzonki jak nóżki, dwa listki na lewo i prawo, do góry ma pęczek.
To nie jest to. I on ma taką kulkę i takie ten, to nie, to nie wiem, może to na pewno będą podwójne kwiatki, dwie łodygi połączone przy korzeniu.
Totalnie nie mam nic takiego. Czekaj, bo ja jeszcze miałem coś na dole, wiesz? A może zejdę tam na dół. I jeszcze mam dwa kamyki. Mam niebieski i żółty kamyk. I na samym dole mam taki czerwony płomyk i tam mogę włożyć trzy rzeczy, a na górze tam, gdzie włożyłem OH,
O, to jak możesz włożyć trzy rzeczy, to prawdopodobnie właśnie tam to OH ma wylądować, bo to...
a na górze mogę włożyć trzy rzeczy, jest niebieski płomyk. To do jakiego płomyka mam to dać?
A to ja tego nie widzę płomyka żadnego jeszcze.
Zielony albo czerwony. Ja mam jeszcze narysowane to i mam napisane, że mogę tam włożyć chyba kamyki? A nie mogę tam włożyć kamyku.
Spróbuj to OH włożyć tam, gdzie trzymasz do włożenia.
No to włożyłem i tam mam narysowany niebieski, niebieski i pomarańczowy. I to, że to daje czerwony. No to w sumie pomarańczowy ten OH jest u mnie.
Aha. No dobra.
Tylko nie wiem, czy mam to dać do tego miksera z zielonym płomykiem, czy mam to dać do miksera z tym drugim płomykiem.
OL. Masz coś takiego jak OL?
Mam OL. Oksyluoroborate.
Dobrze, to jest taki gruby ziemniak, nie wiem, z takimi wypustkami, jakimiś korzonkami, pełną z całego tego wyrasta. Nie ma żadnej miny, twarzy. <laughs>
Mam kraba, mam grzyba, mam takie jakby gruszki na liściu.
To nie to.
Mam takiego kutę małego krabika z kwiatkiem na górze. Mam grzyba bałwana i mam borówki na gałązce. No i mam jeszcze też to, co ci mówiłem wcześniej, czyli takiego z nóżkami.
No, podaj mi skróty tego, co ty masz.
No to ja nie wiem, co ja mam ze skróty.
Aha, bo ty tych skrótów masz więcej niż faktycznie tych rzeczy, tak?
No.
To dobra, to faktycznie nie. Potrzeba mi Delfologiscate.
No to jest DL.
Dobrze. Kolejną rzeczą, którą ty masz, to jest ten czosnek, powiedzmy, czy gruszki. To jest Pristaxiofilex.
Primaxiofilexorate.
No mam, to jest PA.
Dobrze, kolejną rzeczą, którą ty masz u siebie, bo ja mam taką tablicę ze skrótami i jak będę wiedział, jakie ty masz składniki, to może będę w stanie powiedzieć ci.
A po co ci to? Aha, i zapisujesz to. A, bo ty możesz sobie zaznaczać.
Mhm.
A, no to widzisz. No dobra, no to dawaj dalej. Jeszcze ciekawi mnie, do czego mi są te dwa kamyki. Mówię, mam błękitny i żółty kamyk. Patrz, ja mogę te kamyki włożyć, ale nie mogę już ich podnieść. Ups. Włożyłem do tej maszyny na dole, co mam i teraz już nie mogę ich zabrać.
Ups. <laughs>
No. Ja z niektórych rzeczy mogę zrobić na przykład dwie rzeczy. O, teraz na przykład dałem tańczącego kwiatka i mi wyszła ta twoja stokrotka podwójna. I jakieś grzyby.
Stokrotka podwójna, tak? To czekaj, to stokrotka podwójna.
No.
A co tam włożyłeś?
Włożyłem
Kwiatka tańczącego.
Tak, kwiatka tańczącego, no.
I z tego DL to było. DL, ten kwiatek tańczący to Delphologiscate.
No to jest DL i z tego wyszła podwójna stokrotka i takie grzyby, że jest dużo grzybów wychodzących z jednego miejsca.
Aha, dobrze.
Z plamkami.
No tak. Tylko do czego my się to...
Już rozumiesz, jak to ma działać?
Tak. Dobrze, to rozwal PO, które się nazywa jak?
PO?
No, Primaxiofilexo.
Primaxiophilexa.
To rozwal to jeszcze. To są te dwa kwiatki.
No a co, dwa kwiatki rozwalić i wtedy coś innego mi jeszcze wyjdzie, tak?
Tak. Powinno ci wyjść tak, dokładnie.
Dobra, wyszedł mi taka marchewka i PL.
Marchewka i PL. PL to jest co?
To nie wiem, PL jest napisane na tym.
Aha. O, to dobrze, to PL jest potrzebne. Dokładnie. No, ruszyło się do przodu.
Co mam z tym PL zrobić?
No, PL połącz z DL. A DL to było ten kwiatek tańczący.
Czyli ten, co go rozbijałem wcześniej.
Mhm, tak, dokładnie ten.
Dobra, wyszedł mi, o Boże, co to jest? Taki ziemniak, no? Może być, gruby ziemniak.
Dobrze, i to jest OL. I to będziesz też jest tym jednym z trzech, który łączy się w czerwony kamyk.
Czyli ziemniak, OH i coś jeszcze, tak?
Tak. I teraz robimy to. PF. Tak, musisz rozwalić jeszcze raz tańczący kwiatek.
No.
Zostaw sobie stokrotkę podwójną, bo ona będzie potrzebna później. Ale nie, teraz nawet jest potrzebna, rozwal ją.
No.
Tak.
No to dostałem PL i tą marchewkę.
Tak, to ta marchewka będzie ci, ale to za chwilkę potrzebna, to sobie ją tak o niej pamiętaj.
No.
I teraz tak, potrzebne jest PE i FR. Obydwie rzeczy masz i musisz je ze sobą połączyć.
No to powiedz mi, czym są.
Pristax i Forex to są borówki.
Borówki, no. Funghiri Baramis.
To jest ten grzybek bałwanek. I łączysz ją z borówkami. Ten grzybek z borówkami.
No. Wyszedł mi kolejny krab. Krab na tle jakiejś małży.
To dobrze, to teraz tą marchewkę, co tam odłożyłeś sobie w poprzednim, połącz z tym krabem.
Marchewkę z krabem. Dobra, teraz mi wyskoczyła smutna rzepa.
Smutna rzepa. Dobrze. Musisz rozwalić tańczący kwiatek.
Dobra, mam tańczący kwiatek, rozwalam go.
Tak, powinieneś mieć podwójną stokrotkę
No i 10.
i połącz z tym smutną rzepą, czy czymś tam.
grzyba. Podwójna stokrotka ze smutną rzepą.
Tak.
Klikam.
I to jest trzeci półprodukt.
PF.
PF, dokładnie. OH, OL i PF.
Zamknęło się. Zatrzasnęło się. Coś tam się wiruje.
Pło. Mieszane uczucia, osiągnięcie.
Jest bardzo głośno.
Mhm.
Dobra, wyszedł trzeci kamyk, to spróbuję tam zejść na dół i go dorzucić do tych dwóch, co wsadziłem. Mam nadzieję, że nie okaże się, że coś jest źle.
A ten kamyk jest czerwony, tak?
Fioletowy.
Fioletowy?
No.
Okej. Mam nadzieję, <laughs> że to będzie...
Czerwony to miało być połączenie tych trzech kamyków chyba, wiesz?
Dam się pokroić za to, że
O, czekaj, czekaj, czekaj. Jest cutscenka, podnoszę czerwony kamyk. Powoli się zbliżamy do końca tej serii, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak się ona kończy, to zachęcam do subskrypcji i oczywiście kliknięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. No i jak zawsze bardzo mi będzie miło, jeżeli zostawicie komentarz, co myślicie o serii i łapki w górę. A na dzisiaj to będzie tyle, więc hejka, cześć.